Onet Audio.
W polityce międzynarodowej miał być koniec, historia jest wojna. W naszej krajowej debacie o sprawach zagranicznych mogłoby i powinno być mądrze, a jest tak, jak wszyscy widzimy. Witold Jurasz, zapraszam na raport międzynarodowy, w którym wspólnie z moim gościem przeanalizujemy najważniejsze wydarzenia polityki międzynarodowej. Na serio, ale też z dozą dystansu do naszej polsko-polskiej zimnej wojny domowej porozmawiamy o polityce zagranicznej, o bezpieczeństwie narodowym, o wojnie i pokoju oraz o dyplomacji.
Zaprasza Witold Jurasz.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest ambasador Jan Wojciech Piekarski. Kłaniam się.
Bardzo miło.
Ambasador Jan Wojciech Piekarski był ambasadorem w Pakistanie, Belgii, Luksemburgu, Izraelu. Był też szefem sekcji interesów amerykańskich w Bagdadzie, czyli reprezentował interesy amerykańskie, kiedy Stany Zjednoczone nie utrzymywały relacji dyplomatycznych z Irakiem. I pewnie chyba najczęściej podejrzewam, że występuje pan w mediach i w związku z tym epizodem irackim, względnie ze swoim czasem jako ambasador w Izraelu, prawda?
Ale również jako były szef protokołu dyplomatycznego MSZ.
A myślałem, że będę pierwszy. No to szkoda. Bo właśnie chciałem powiedzieć, że ambasador Piekarski był też szefem protokołu dyplomatycznego, a że względy protokołu dyplomatycznego, kwestie protokolarne się często w tym podcaście pojawiają, to dzisiaj głównie o protokole, jeśli pan pozwoli.
Jestem do pana dyspozycji.
Czy jeżeli bym powiedział, że głównym zadaniem protokołu dyplomatycznego jest dbanie o prestiż państwa, to to byłaby taka właściwa, krótka oczywiście definicja, czy jakby pan zdefiniował zadania protokołu i co to jest protokół?
Nie zaprzeczyłbym tej definicji, bo normy protokolarne powstały dla określania relacji pomiędzy przedstawicielami państw obcych, a władzami i całym takim establishmentem kraju, w którym urzędują. Ale ponieważ te normy okazały się na tyle uniwersalne, że warte były również odwzorowania i powtórzenia w normalnym życiu administracji państwowej, ale także w biznesie, w relacjach pomiędzy instytucjami kultury, sportu. Także z tego punktu widzenia ten protokół jako taki, już bez tego dodatku dyplomatyczny, jest stosowany dość powszechnie.
Czy to nie jest tak, że troszeczkę się zmieniło? No bo, przepraszam, ale pan kilka siwych włosów już ma.
Dużo.
I że kiedyś nie do pomyślenia było, żeby na zaproszeniu Na święto narodowe Francji albo na święto narodowe Wielkiej Brytanii na dole była lista sponsorów przyjęcia, czyli u Francuzów to zawsze jest Danone, u Brytyjczyków to jest kilka koncernów zbrojeniowych. No kiedyś to był taki kartonik z zaproszeniem, prawda? Ja nie wyobrażam sobie, żeby na tym kartoniku z godłem na górze na dole było logo sponsorów. Później się pojawił taki, to tak ze 20 lat temu, że był drugi kartonik z listą sponsorów. A teraz już sponsorzy są na tym głównym kartoniku. I jak pan rozpoczynał swoją karierę dyplomatyczną, no to coś takiego byłoby nie do pomyślenia, prawda?
No, byłoby nie do pomyślenia i było bardzo krytykowane, a w naszym Ministerstwie Spraw Zagranicznych takim, powiedziałbym, purystą w tych sprawach był minister Krzysztof Skubiszewski. Potem jednak dość powszechnym, pamiętam i w Brukseli, i również w Izraelu, drukowanie logo sponsorów na odwrocie zaproszenia. Faktem jest, że utrzymywanie placówek dyplomatycznych i wydawanie, powiedziałbym, godnych danego kraju przyjęć, czyli takich w miarę wystawnych, jest kosztowne. I w związku z tym nie zawsze budżet państwa na to pozwala, no to daje się zgodę kierownikom placówek na to, żeby włączali do tego sponsorów, którymi z reguły są firmy danego kraju, które reprezentuje ambasador, które mają swoje interesy, inwestycje lub jakieś inne interesy na terenie kraju urzędowania ambasadora.
Przejdźmy, jeśli pan pozwoli, do kilku zagadnień, które ostatnio poruszały w ostatnim roku w opinię publiczną. Takim incydentem, przynajmniej tak on był relacjonowany, było pojawienie się ambasadora Rosji na przyjęciu w nuncjaturze apostolskiej. No tylko ci, którzy krytykowali, chyba zapomnieli, że nuncjusz jest w Polsce dziekanem korpusu. Kto to jest doyen czy dziekan korpusu?
Dziekanem korpusu zazwyczaj jest ambasador z najdłuższym stażem, czyli ten, który złożył listy uwierzytelniające wcześniej niż wszyscy pozostali. Natomiast w krajach kontynuujących tradycję uprzywilejowanych relacji ze Stolicą Apostolską, dziekanem z urzędu zostaje nuncjusz apostolski w momencie, kiedy złoży listy uwierzytelniające. I tak jest również od 1989 roku w Warszawie.
I te spotkania, które organizuje nuncjusz, on je organizuje w imieniu wszystkich członków ciała dyplomatycznego, czyli tego korpusu dyplomatycznego. Z reguły, tak, z reguły z okazji powitania nowych ambasadorów, pożegnania tych, którzy wyjeżdżają.
Czyli nie może nie zaprosić.
I to jest, że tak powiem, rutyna. Na tego typu spotkaniach wręczane są upominki dla wyjeżdżających ambasadorów, na które zgodnie składają się wszyscy pozostali ambasadorowie. Wyłączenie z tego typu spotkania ambasadora dlatego, że go się nie lubi lub dlatego, że kraj jego prowadzi godną potępienia politykę, nie jest przyjęte.
Mhm. A drugi taki wątek, który też się pojawił, to jest kwestia długości oczekiwania na agrément. Agrément, czyli zgoda na przyjęcie ambasadora. No i przetrzymano w Polsce między innymi ambasadora Niemiec, ambasadora von Loringhofena 2 lata temu. To był słynny incydent. Jak długo, jaki jest dobry zwyczaj w dyplomacji?
W sprawach agrément praktyka jest taka, że występuje się do agrément w postaci noty dyplomatycznej, do której załącza się krótkie CV, taką notkę biograficzną kandydata na ambasadora, bo on jest ciągle kandydatem. Nie można go na przykład postawić na komisji sejmowej i powiedzieć, to jest nasz kandydat, to jest przyszły ambasador, nie wiem, w Madrycie, Paryżu czy gdziekolwiek indziej.
Czyli w ogóle nie powinno się jego nazwisko pojawić w obiegu publicznym?
Do tego czasu tak, do czasu, kiedy nie uzyska agrément, ponieważ można się narazić na odpowiedź zaraz, zaraz, dwór królewski w Madrycie czy w Amsterdamie nic nie wie na temat tej osoby jako przyszłego ambasadora. Reguła jest taka z kolei, że jeżeli się chce odmówić, to nie robi się tego nigdy na piśmie. Występuje się na piśmie, natomiast nie ma odmowy na piśmie. Dyplomacja w ogóle bardzo nie lubi negatywnych reakcji na piśmie. Jeżeli nie przychodzi agrément ono powinno przyjść 2 tygodnie, 3 tygodnie, no powiedzmy sobie 4 tygodnie. W okresie urlopowym, jeżeli to będzie sierpień, jeżeli to nawet 6 tygodni, nie ma jeszcze zgorszenia. Natomiast jeżeli to trwa dłużej, to trzeba po prostu szykować nowego kandydata. Bo oznacza to, że ten kraj, do którego wystąpiliśmy, nie będzie skłonny przyznać tej osobie agrément.
Bo to znaczy, że
Nieudzielenie agrément może być powodowane różnymi względami, albo politycznymi, albo personalnymi, związanymi z poprzednią działalnością, z poprzednimi a powiedziałbym, hakami, jaki dany kraj może mieć na konkretną osobę. W przypadku pan jest dziennikarzem, w przypadku dziennikarza jest to dość bolesne czasami. Krzysztof Mroziewicz czekał na agrement rządu indonezyjskiego około 3 miesięcy. I nie bardzo mogliśmy interweniować. Ja mówię, Krzysztof, musisz być cierpliwy. Byłeś tam parę lat korespondentem. Wysyłałeś dziesiątki korespondencji do polskiej prasy. Teraz w MSZ indyjskim muszą przeczytać, co krytycznego, ewentualnie co oni uważaliby za niedopuszczalne, pojawiało się w twoich materiałach z Delhi.
A jeżeli panu powiem, że obecnie standardem polskiej dyplomacji, jako jedynej w Europie, jest wydawanie agrément czasami przez 4 miesiące, czasami przez 5 miesięcy. Tak było w wypadku na przykład ambasadora Czech. I pamięta pan ten taki moment zaostrzenia relacji polsko-czeskich. Chodziło o tą słynną kopalnię między innymi. I pamiętam rozmowę z kolegą z czeskiego MSZ-u, który mi powiedział, że tak, owszem, zagraliśmy z wami ostro, bo mamy serdecznie dość despektów, które spotykają Pragę ze strony Warszawy. No i między innymi opowiedział mi, że ich ambasador czekał 4,5 miesiąca dokładnie na agrément. Przy czym nie dlatego, że nie chcieliśmy przyjąć tego ambasadora, tylko dlatego, że po prostu nikt nie wie, że agrément się udziela, tak jak pan powiedział, w 2, 3, 4 tygodnie, 6.
No wie pan, nasuwa się od razu powiedzenie ministra Bartoszewskiego o ludzi słabo się orientujących w praktyce dyplomatycznej, czyli o dyplomatołkach. Bo jeżeli pan mówi, że ktoś nie wiedział o tym, że na notę dyplomatyczną, bo tak mówiłem, notą się występuje o agrement, należy odpowiedzieć w przyzwoitym czasie lub też dać do zrozumienia, że nie będzie tego udzielonego agrement.
No więc właśnie Czesi badali, Czesi usiłowali to wtedy zrozumieć. Po prostu wydawało im się, że to oznacza odmowę, a nie rozumieli, dlaczego odmowa następuje. I wytłumaczyli im, że nie, nie, po prostu jeszcze nie zdążyliśmy odpowiedzieć.
To skandaliczny dowód złego funkcjonowania państwa. Oczywiście agrement nie, formalnie udzielenie agrement informuje Ministerstwo Spraw Zagranicznych, ale notę biograficzną kandydata, informację o tym, że taki kandydat ma być ambasadorem, przesyła się do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, do Kancelarii Prezydenta i oczywiście oni korzystają ze swoich służb do tego, żeby zebrać informacje, które ewentualnie mogłyby być przyczyną odmowy agrement.
No dobrze, to jeśli pan pozwoli, jeszcze jeden Wątek. Dzisiaj występuje pan w zasadzie w roli, że tak powiem, edukacyjnej. Jest pan ciałem pedagogicznym.
Ale ja mam zajęcia ze studentami na Europejskiej Akademii Dyplomacji, na podyplomowym studium służby zagranicznej w SGH, także nie jest to dla mnie nowość.
No dobrze. Czy normą, czy zasadą, inaczej, jeżeli jest państwo, które ma ambasadę w Warszawie i to państwo organizuje przyjęcie z okazji Święta Narodowego, to jaki poziom reprezentacji ze strony naszego MSZ-u jest w pańskiej opinii minimalny? To znaczy, czy może być to tak, że się nikt nie pojawi, albo że się pojawi jakiś desk officer, czy jednak co do zasady powinien się przynajmniej dyrektor departamentu w najgorszym wypadku na kwadrans pojawić?
Panie dyrektorze,
Redaktorze, dyrektorem to.
panie redaktorze, praktyka jest taka, że placówki dyplomatyczne rozsyłają zaproszenia na święto narodowe, jak to się mówi, pa wsiech, do wszystkich. Do ministrów, wiceministrów, tych, z którymi utrzymują jakieś kontakty, z którymi jest współpraca dwustronna. Natomiast o tym, kto powinien być na tych przyjęciach w dobrze zorganizowanych krajach, decyduje Ministerstwo Spraw Zagranicznych. I to robi protokół dyplomatyczny na ogół w porozumieniu z Departamentem Terytorialnym. Ustala, że
Wyjaśnijmy, Departamentem Terytorialnym, czyli tym departamentem w MSZ-cie.
który zajmuje się stosunkami z danym krajem.
Tak, czyli innymi słowy, no jeżeli to jest kraj azjatycki, to Departament Azji Pacyfiku i tak dalej, prawda?
Tak.
Mhm.
W Izraelu, jak było święto narodowe, to wcześniej dostawałem informację, który z członków gabinetu będzie reprezentował rząd na przyjęciu w mojej ambasadzie. Oprócz tego przychodzili ludzie z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, ewentualnie z innych resortów. Ale było wiadomo, kto oprócz ambasadora złoży życzenia ambasadorowi, personelowi placówki i władzom polskim w imieniu władz państwa Izrael. U nas natomiast jest, powiedziałbym, rozgardiaż, nie ma żadnego systemu. I na przyjęciu u Francuzów albo Amerykanów będą się, że tak powiem, łokciami potykali o siebie premier, wicepremierzy, ministrowie, że tak powiem, bo tam wali każdy, żeby się, że tak powiem, pokazać.
Jak jest u Amerykanów, to nie można zaparkować.
Natomiast na przyjęciu u, nie wiem, Wietnamczyków, Nigeryjczyków czy któregoś z krajów Ameryki Łacińskiej, ta reprezentacja jest znacznie niższa. I bywa tak, że jest tylko desk officer, czyli niższej rangi urzędnik Departamentu właściwego dla danego obszaru, nawet nie ma dyrektora departamentu. Minimum powinien być przedstawiciel rządu na szczeblu wiceministra.
Przynajmniej symbolicznie przez te kilkadziesiąt, no nie wiem, kilkanaście minut, żeby się pojawić.
Tak, żeby się pokazać obok tego ambasadora, który, bo z reguły ambasadorowie w Warszawie jest taki zwyczaj, nie we wszystkich krajach jest zwyczaj, że na przyjęcia z okazji Święta Narodowego przemawia się.
Mhm.
Wykorzystuje się inne formy komunikacji, jak biuletyny, artykuły, wywiady prasowe. Natomiast przyjęcie jest po to, żeby ludzie wzajemnie ze sobą porozmawiali, wypili lampkę szampana albo szklankę whisky, albo kieliszek wina. Ale na niektórych przyjęciach przemawia ambasador i wtedy powinien również odpowiedzieć ktoś z władz miejscowych.
No to można powiedzieć taką legendarną historią ostatnich miesięcy jest to, że jeden z ambasadorów dużego arabskiego kraju na swoim święcie narodowym przemówił, a następnie powiedział, że z przykrością konstatuje, że niestety z polskiej strony nie ma kogoś, komu mógłby przekazać mikrofon.
Ciekaw jestem, czy ktoś w MSZ, że tak powiem, odczuł to jako wytyk braku profesjonalizmu.
No, młodzi ludzie, którzy byli na tym przyjęciu z MSZ-u, a którzy nie byli, nie reprezentowali, nie byli na tym poziomie, żeby na tym, może nie poziomie, źle powiedziałem, na tym szczeblu, żeby móc przemawiać, czuli się wyjątkowo zakłopotani, no ale co oni mogą?
Wtrącę się tutaj panu redaktorowi z uwagą, że to pojęcie dyplomatołków Bartoszewskiego odnosi się do szczebla wyższego w MSZ, a nie do młodej kadry, która jest dobrze przygotowana, ambitna i chce wykonywać swoje dyplomatyczne zadania tak, żeby Polska była z nich dumna.
A w drugiej części naszej rozmowy będę rozmawiał z panem ambasadorem Piekarskim o tym, czym się różni wynagrodzenie ambasadora w Pakistanie od ambasadora w Stanach Zjednoczonych i dlaczego ono się różni.
Drugiej części podcastu możesz posłuchać w pakiecie Onet Premium.
Jakby pan